Dzień dobry, cześć, witam. To ja, FanSim, słuchajcie. Zaczynamy O S P Piecki mod. Po raz kolejny wracam do Emergency. Jak widzicie, zaczyna się grubo, zaczyna się jarać, słuchajcie. Także mamy piecki, piecki, piecki. Dawno tutaj nie byłem. Jeden, dla mnie jeden z trudniejszych tych modyfikacji, słuchajcie. Chociaż e, wypadałoby już ogarnąć tą modyfikację. No to ja tutaj zawsze mam problem. I teraz tak, ja tutaj mam tych sobie druhów wezwać, chociaż mam trzech, także w zasadzie można by było włączyć sygnały świetlne, e, włączyć przede wszystkim silnik e, i wyjechać przed remizę, jak się uda. Jeszcze raz, włączymy silnik, dobra. Wyjeżdżamy, syrena. Dobra, i już jeden może jechać do pożaru, który mamy zlokalizowany właśnie <laughs> obok remizy, ale jaja. Pożar obok remizy, normalnie tak ten odcinek chyba nazwę. Jest, widzę hydrant. Dawaj.
Mrągowo dziewięć dziewięć osiem, zgłoś się dla Pieski pięćdziesiąt pięć.
Jadą, jadą. Czy ja do tego jelcza mogę jakoś tutaj ogarnąć go, czy nie bardzo? Gdzie ten mój jelcz? Tutaj gdzieś był.
pięćdziesiąt pięć zgłasza wyjazd do akcji.
Tutaj zawsze pamiętam, że był problem.
Przyjąłem Mrągowo dziewięć dziewięć osiem.
Są chłopaki, także niech się przebierają w ciuchy. Ze czterech mi będzie potrzeba. Tu jest jeszcze jeden typek. Też się niech przebierze. <laughs> O, już się brają. Pyta- pytanie jest tylko takie, czy tam ktoś w środku jest. Zadysponujemy sobie jeszcze inne tam jakieś jednostkę. Słuchajcie, co to jest? To jest jakieś tam G B A. Dobra, dawać. Dysponujemy sobie jedną karetkę prewencyjnie tutaj. A, mówiłem, będą, będą poszkodowani. Będą poszkodowani.
Mrągowo dziewięć dziewięć osiem, Pieski pięćdziesiąt pięć na miejscu, zaraz sytuacja.
Dobra. Mm, spoko. Bierz no torbę. To będzie... U, a ty ewakuuj tego typa.
Przyjął.
Ty tą typiarę. Dobra. Ale kurna akcja. Ale się akcja normalnie z samego początku. Będzie udzielane, będzie udzielanie pomocy. Mamy tylko trzy osoby. Dwie karetki będą mi potrzebne. Jeszcze jedną sobie zadysponuję. Dobra. Dawaj policję na miejsce. Dobra. Wy odłóżcie ich tutaj. No. Dlaczego ja nie mogę cię... O, już, dobra. I ty, Gostek, już jej udzielaj pomocy. Ale jaja. Dobra. Ty lecisz po odcinki.
Po odcinki lecisz. Dobra, ty się zajmujesz tym poszkodowanym. Ty kładź tutaj. Ja pierdziu. Dobra, szybko do tego, do S P. Są już przebrani, chłopaki są. Dawaj, otwieraj tę bramę. Gdzie ta brama jest? Tutaj. Gdzieś była. Zawsze, chyba. Tylko nie mogę zawsze tutaj natrafić tym gostkiem. Eee... Dobra, ty sobie wsiadaj. Ty wsiadaj, ty wsiadaj. A, udawało mi się kiedyś tą bramę otworzyć, teraz widzę, że jakaś dupa jest. Dach to nie. Tutaj zawsze były te pokrętła do otwierania. Ale coś mi tu nie idzie. Dlaczego? Dlaczego? Ja się pytam. Hmm. Słuchajcie, i z kontrolem, i z tym. Nie da rady. Nie da rady pozamykać i pootwierać tych bram. O, dobra, odpal silnik. No, dawaj, może tym jelczem wyjedziesz. Personel na zewnątrz? Nie, wyjedź. Zamknij skrytki. Wyjedź przed remizję. Nie może, nie może, chłopak. <laughs> Nie może ruszyć. Chciałby, ale nie może. No pamiętam, że tutaj była taka opcja do otwierania. Dobra, za chwilę będziemy się zastanawiali, bo gruba akcja idzie. E, dobra, ty leć może po torbę tak samo do wozu. Ty, gostek, podłączaj się pod wóz. Bo już drugi budynek się pali. Ja pitole. Dawaj, gaś to. Nie, nie wchodź. <laughs> Kurde. Dobra, typie, dawaj, ratuj tutaj tą osobę. <laughs> Ja pierdzielę, jaki ogień. Pół, spali mi się pół tego, pół wiochy. Nie mogę tego gasić, słuchajcie, gostek nie ma tego. Mm, a samochód pewnie ma zasilanie, no tak. Kurna, dlaczego ja nie mogę tego jelcza? Jak zawsze coś pierdzieli, to się pierdzieli. I niestety tak jest tutaj, w tych odcinkach. Dlaczego ja tej bramy nie mogę otworzyć? Może ty musisz iść na zewnątrz, tutaj z zewnątrz tą bramę otworzyć. No nie. Nie mamy tutaj takiej opcji. Dobra, za chwilę przyjdziecie na piechotę, kurna. Nie ma czegoś takiego jak otwórz tą bramę, nie? I to jest ten, ten minus. Dobra, wypad, kurna. Dawać tutaj. Chłopie, lecisz mi tutaj. Z buta, z buta. Szybko, bo się jara. Dawaj tych, tych dwóch ludków jeszcze. I tutaj. <laughs> Płonie wszystko, płonie wszystko. Dobra, mamy policję na miejscu. Przekierujemy sobie tutaj. Ty też, tutaj z tą stronę. Policja sobie stanie z boku, mam nadzieję.
Dobra, przekieruj pojazdy. Ty też masz przekieruj pojazdy. Ty może sobie stań w tą stronę, przekieruj pojazdy. Dobra, zawrotka, zawrotka. Mamy już pogotowie na miejscu, pierwsze. Dobra, wyratujcie... Hmm, który to lekarz? Ratownik medyczny. Yy, dawaj sprzęt, weź torbę. No co jest? Czekajcie, bo teraz mam problem z tym, żeby on tą torbę w ogóle wziął. Dobra, mam już torbę dla niego. Jedzie, jedzie! Jedzie i druga karetka. Mam już na miejscu. Dobra, wybierzcie sprzęt. Wybierzcie węże z wozu. Co tak się motasz? Co tak się motasz? Wy, wysiadka, wysiadka. Dobra, bierz chłopie torbę, będziesz udzielał pomocy. A ty bierz yy, sprzęt. Bierz sprzęt. Tutaj są, jakie są stany? No są stany do uratowania, spokojnie. Eee, więc tak, ty z torbą idziesz udzielać. Ty bierzesz nosze. Ale grubo, ale grubo. Tutaj to zawsze jest grubo. Eee, tą osobę już można zabrać. Wy szybciutko bierzecie węże. No jest tutaj co robić. Dobra, mamy drugi zastęp. Dawaj tutaj. Dawaj tutaj, będziesz się rozwijał z tej strony.
Mrągowo dziewięć dziewięć osiem, dwadzieścia jeden na miejscu.
Dobra, dojechali, dojechali. Brać odcinki, brać odcinki, słuchajcie. Dobra, ty też bierz odcinki, bo będzie tutaj potrzeba dużo roboty. Dobra, tu już poszedł, poszedł pierwszy. Eee, gdzie są te nosze? Dawaj. Gdzie ty lecisz tam, chłopie? Stój mi w pogotowiu, stój. Dobra. Do karetki, do karetki z nimi. I do szpitala. Uratujemy, uratujemy. Jest taka szansa, żeby uratujemy. Dobra, tak ten policjant niech sobie tutaj podejdzie. Ci to wy, wy bierzcie węże. Dobra, ten przekierowuje pojazdy. Spoko, ale mamy akcję, ale mamy akcję. Dobra, ty będziesz sobie tutaj dowodził. Gdzie ten po te odcinki poleciał? Oszalał? Zaraz mi tam zginie ten strażak. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj, dawaj tutaj. Dawaj, rozwijamy się. I rozdzielacz. Peł. Dobra, drugi. Podpinaj się tu. Podpinaj się tu. Ty lecisz mi po odcinek, będziemy się tutaj z hydrantu zasilali. Gdzieś tutaj był. Poczekajcie, gdzieś go tu widziałem. O, tu jest. Dobra, który ma jeszcze odcinek? Ten ma. Podejdź tutaj do tego. Karetka mi tu źle wjechała. Wchodzić, wchodzić i do szpitala. Dobra, pozamykaj te wszystkie drzwi. Ciekawe, czy ona teraz odjedzie.
Aha, trzeba zamknąć drzwi. No to niestety, przepraszam, ale <laughs> pan, musisz pan, musisz pan pozamykać wszystkie drzwi. A wy wsiadacie do środka. Dobra, trzeba to ogarnąć jak najszybciej, żeby już można je było odesłać. No i teraz do szpitala. Już jeden jedzie. E, drugi też ma drzwi potwierane. Tak, no niestety. Tą karetkę szybko trzeba ogarnąć. Pozamykaj drzwi. Dobra. I ta karetka też już, już odjeżdża do szpitala. Dobra, wybierzcie odcinki. Dobra, ty już wstań. Ty też już wstań. Bo mi tu będziesz potrzebny z tej strony. Chłopaki, co wy tam robicie? Podejść tutaj, podejść tutaj z tej strony. Dawaj jednego jeszcze strażaka tutaj, do pompy. Ty, chodź tutaj, luźny elektronie. Musisz załączyć autopompę, żeby ta woda się pompowała z tego wozu. Dobra, jak tam z drugiej strony? Ogarnięte. <laughs> Ogarnięte, zaraz. Ty, no rusz do tej pompy. Kurna, ile można czekać? Woda naprzód poszła, gasimy, leje się woda. Dobra, z dwóch stron. To będzie chyba mało. To będzie chyba mało. <laughs> Obok remizy takiego pożaru to jeszcze nie miałem. Dobra, czy ten typek jest w stanie to pozbierać? No jest. Dobra. Zajebiście, to ty weź to odłóż. Te torby. Ehm, czy ten jest w stanie podawać mi tu wodę? Wiecie co? Wypadałoby, żeby jeden sobie przeszedł do środka, zobaczył, czy tam nie ma poszkodowanych. W tym, w tej chałupie. Uwaga, te drzwi trzeba otworzyć. Aha, czyli trzeba wziąć łom. Um, weź chuligana. No, chyba są poszkodowani. Trzeba karetkę wezwać jeszcze jedną. Coś już słyszę, że coś tam się dzieje. Ale akcja mi się trafiła. Eee, gdzie jest ten z tym łomem? Pokaż się. Tu. Już tam słyszę, że jęczy. Jęczy, jęczy. Tam jest poszkodowany. Dobra, już go widzę. Który ten z tą torbą jest? Dawaj, podchodź do niego. Dwie osoby są poszkodowane. Dobra, ten się wpierdziela się do środka. Patrzcie, tutaj, kurna, też są dwie osoby. Orzesz mordę. Dobra, ty leć po torbę. Dobra, tu mam jakiegoś ratownika. Ty na razie wejdź tutaj. Ty to zostaw. I dawaj, odciągamy te osoby. Tu są trzy osoby? Jaka rzeźnia, kurna. Dawać karetki z całego miasta. Dawać, co tam jeszcze mamy wolnego? Dawać, ustawiać mi się tutaj. Ale będzie potrzeba... Śmigłowiec będę wołał. O kurna. Takiego czegoś to ja jeszcze się nie spodziewałem. Dawać, śmigłowiec tutaj ratunkowy.
Dobra. Który tam miał torbę? Ten miał torbę. Ten człowiek już nie żyje. Dobra, spoko. <laughs> Znaczy nie spoko, ale trzeba wezwać tutaj na miejsce służbę już do zabrania zwłok. Czy tutaj są szanse na przeżycie? Są. Są. Zbiornik ma pustą wodę. O kurna. Nie mamy czym gasić. Jest śmigłowiec. Eurokopter, Eurocopter. Siadaj. Tutaj jest miejsce. Ale jazda. No, tego to się nie spodziewałem. Dobra, wylądowali. Eee, wylądowali. Czy któryś ma możliwość wzięcia sprzętu? No to weźcie nosze. Ty, stary, weź torbę. Pani, nie wiem jaka. Pani to jest pilot. Pani pilot to nic nie zrobi. Dobra, tam będzie szansa na uratowanie jednej osoby. Ty masz już torbę, to leć tutaj, będziesz udzielał. Hajs jest ten. Pożar jest ugaszony. Yy, o, tak mi się wydawało oczywiście tylko. Nie, nie jest ugaszony. Nie jest ugaszony. Ty też pójdź z tej strony. Yy, ja tu zapomniałem, wiem już o czym. Wiem już o czym zapomniałem. Jednego strażaka potrzebuję. Dobra, do udzielania pomocy tam leć. Tam, tam, tam leć. Dobra, jednego strażaka potrzebuję, muszę wziąć węże. Chłopie, ty nie tu, tylko tu. Dobra, zabieramy tą osobę. Dobra, tam już jest gostek, już ratuję. Oho, tam jest grubo już, niezła rzeźnia. Dobra, do śmigłowca. Są już karetki jakieś na miejscu? Nie, nie ma jeszcze żadnych karetek, nie dojechały jeszcze. Ten człowiek też już nie żyje. Dobra, to weź no się zabierz in, za innego, bo już tutaj ciężko powiedzieć, ilu tutaj jest osób. Ale ze trzy pewnie są. Eee, który miał tego węża? Który miał tego węża? Ten miałeś węża? Dawaj, chodź tutaj. Odepnij to. Dawaj, podpinaj się tu. I do tego. Dobra, jeszcze jednego chłopa potrzebuję. Jednego! Nie dwóch. Będziesz odkręcał. Albo zostaw to. Dawaj, odkręcaj wodę. Dobra, gdzie są ci z poszkodowanym? Jest śmigłowiec? Dobra, pani pilot do środka. Brakuje nam karetek. Dobra, ee, do bazy. Ale zajebiście to wygląda. Ale akcja. Takiej akcji to ja dawno w Emergency nie miałem.
Jadą karetki, ale tu śmigłowiec musi szybko startować, bo gościu w krytycznym stanie jest. Dobra, mamy kolejne karetki. Czekaj, bo pod śmigłowiec wjedziesz. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Baba gdzieś tam biega. Dobra, śmigłowiec już leci do szpitala. Dobra, jedna osoba do uratowania jest. Gostek, ty tutaj kogoś, mamy kogoś do ratowania? Ciężko powiedzieć. Tu jest jeszcze. Ten człowiek też już nie żyje. Dobra. Jest już firma pogrzebowa. Tylko muszę go jeszcze namierzyć. O. Otwieramy drzwi. I słuchajcie, no i tutaj niestety trzeba wejść do środka, zabierać zwłoki. Jedną osobę udało, udało się uratować. Tam jest jeszcze chyba ktoś. Ten już też nie żyje. Trzy trupy, czwarty trup, słuchajcie. Panie, odejdź pan już. Tutaj już nic nie zrobimy. Niestety, same... E! Kuźwa, ty, tu miałeś wejść. Czemu ja w tym domu nic nie widzę? Halo? Weźcie, no wyjdźcie. Aha, bo wy już ciało macie, tak? Dobra, rozumiem. No to proszę zabrać to ciało. Pan się już pakuje. Dobra, mamy karetki, karetki zjeżdżały. Słuchajcie, różnego rodzaju. No tylko, że nie ma kogo ratować już. Wszystko poumierało, tak? Ten też już jest worek. Dobra, panie strażak, weź pan wejdź do środka. Zobaczymy, może tam kogoś jeszcze można uratować. Nie. Nie ma, nie ma. Pożar jest ugaszony. Ale słuchajcie, no nie ma nikogo. Trzy, czyli tak naprawdę w sumie są cztery trupy. No, powiem wam, że nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, ale tutaj trzeba to robić szybko jednak. Dobra, mamy kogoś tam z tyłu? Nie mamy. Dobra, lekarz już niech wraca. Wy już tutaj nic nie pomożecie. E, odłóż sprzęt. Ty się weź za torbę. Możesz tą torbę ruszyć? Nie, nie możesz. To chyba nie twoja. Dobra. No to tak. Karetki w zasadzie trzeba już odesłać do bazy. Co najmniej dwie. Eee, ty sobie wsiądziesz tutaj do chłopaków, jak będzie miejsce. Ale jazda, ale jazda. Tego się nie spodziewałem, powiem szczerze. Jeszcze jeden mi został.
Dobra, pozamykaj. A tu tutaj nie wejdziesz, tu już jest trzech. Dobra, to dwóch ratowników zostanie. Luźnych. Chociaż tak w sumie nie powinno być, no ale trudno. Eee, teraz tak, teraz tak. Ty już tutaj odejdź. Ty też już pompę zostaw. Wy się tu zwijacie, pożar jest ugaszony. <laughs> Ale niestety nie był to sukces. Chyba dwie osoby mi się udało uratować, jedną karetką chyba i jeden śmigłowcem, nie? Bo to było tak już dynamicznie to wszystko, że powiem szczerze, że w pewnym momencie ciężko mi się było tutaj już połapać. Dobra, sobie to wszystko zwijamy. Sobie to wszystko zwijamy. Teraz tak, jakby tutaj to zrobić, żeby to odpiąć, panie? Eee, zamknij hydrant. Dobra, wy sobie już wsiadacie tutaj. Zrzucić sprzęt. Bo to się już nocka robi, niestety. Także wy już do wozu. Jeszcze ktoś z O S P został? Tak, z O S P został ten w białym. Eee, I teraz tak, czy jestem w stanie odpiąć ten odcinek? To jest otwórz tylko hydrant. A jakbym chciał zdjąć ten, ten odcinek, to się da, czy się nie da? Dobra, to się odepnij. Panie ratownik, pan tu se wsiądzie na wóz. Nie, nie, nie wsiądzie na wóz niestety. O, ten jest w stanie zabrać torbę. Dobra, torby też można zabierać, super sprawa. Tylko chciałbym, chciałbym, patrzę, że nie ma tutaj opcji, żeby to od, podpinać z tego wozu. Chyba że trzeba być... O, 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 o. O właśnie. Teraz już podpinamy. Super. Także ty do wozu. Hmm, proszę bardzo, alarm dla zespołu ratownictwa medycznego. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje?